Dzień dobry Państwu, mówi Paweł Kula, polski lekarz pracujący w Szwecji. Jeśli masz problemy z otyłością, nie przejmuj się. Nie jesteś sam, nie jesteś sama. 1 miliard ludzi na świecie ma BMI powyżej 30, czyli spełnia kryterium otyłości według Światowej Organizacji Zdrowia. Polskie Towarzystwo Endokrynologiczne określa otyłość jako stan nadmiernego nagromadzenia tkanki tłuszczowej powodujący cukrzycę, nadciśnienie tętnicze, miażdżycę i zwyrodnienie wielostawowe. Mamy do czynienia z epidemią otyłości. W Ameryce Północnej i w krajach Europy Zachodniej otyłość występuje u 20 do 40% populacji. Dla przykładu w Japonii i w Azji u poniżej 5% populacji. Tak jak to było zresztą w krajach Europy Zachodniej i w USA 50 lat temu, w latach 70. ubiegłego wieku. Przyczyną otyłości są zmiany w stylu życia. Inaczej żyją obywatele USA, inaczej obywatele Japonii. W Szwecji 16% dorosłej populacji jest otyła. Czy rozsądne jest, aby praktykujący lekarz pierwszego kontaktu stawiał diagnozę otyłość 16% dorosłych pacjentów, diagnozę choroby przewlekłej na podstawie samego BMI, Body Mass Index, diagnozę według Międzynarodowej Klasyfikacji Chorób E66? Czy powinniśmy my, lekarze mający tendencję do medykalizacji, każde odchylenie od normy traktować jako patologię i pacjentom przylepiać etykietkę otyłość, po łacinie obesitas? Nie brzmi to ładnie, ani nie jest to motywujące dla pacjenta. Przykładem są badania przeprowadzone w USA, w których wykazano, że lekarz pierwszego kontaktu odpowiedzialny za 2500 pacjentów potrzebowałby ponad 4 godzin dziennie, aby udzielić porad dotyczących otyłości zgodnie z obowiązującymi wytycznymi. Wszyscy, którzy pracują w podstawowej opiece zdrowotnej, niezależnie czy to jest Szwecja, Polska czy USA, pracują pod presją czasu i mamy taką gamę problemów, z którymi zgłaszają się do nas pacjenci i taką paletę diagnoz, że nie musimy na siłę szukać chorób i stawiać diagnoz.
Ciekawy artykuł przeczytałem w szwedzkiej gazecie lekarskiej dla Allmänläkare, dla lekarzy ogólnych, lekarzy pierwszego kontaktu, pod tytułem Fetma Obesitas, Normal Variant, Risk Factor eller Sjukdom. W tłumaczeniu, czy otyłość to jest normalny wariant, a więc norma, czynnik ryzyka, ryzyka takich chorób jak cukrzyca, nadciśnienie tętnicze, miażdżyca, czy też choroba. Z jednej strony otyłość można traktować jako normalny wariant, jak ludzie wyglądają. Z drugiej strony można traktować otyłość jak chorobę, która wymaga leczenia przez całe życie, podobnie jak na przykład nadciśnienie tętnicze. Otyłość jest stygmatyzująca. Nie tylko stygmatyzująca przez nadanie diagnozy obesitas E66, ale w języku potocznym przez takie wyrażenie jak gruba, gruby. Nie można stygmatyzować otyłych ludzi, moim zdaniem. Otyłość to naturalny stan, który może przydarzyć się każdemu. Wiele osób, które cierpią z powodu otyłości, chcą wypełnić normę ideału piękności i odchudzić się i być postrzeganym dobrze przez otoczenie. Notabene w przeszłości pulchne kobiety były uważane za kanon piękności, a mężczyźni z brzuszkiem byli traktowani jako mężczyźni, którym się powodzi. Teraz mamy inne ideały piękności i dla płci kobiecej, i dla płci męskiej. Otyłość to sprawa prywatna, kwestia estetyki, a nie temat dla zdrowia publicznego. Czy musimy wypowiadać wojnę budowie naszego ciała? Czy raczej akceptować to, jacy jesteśmy? Jeśli jednak uważamy otyłość za chorobę, to podobnie jak w przypadku wszystkich innych chorób, nie możemy obwiniać pacjenta. Niektórzy uważają otyłość za taką samą chorobę przewlekłą jak nadciśnienie, cukrzycę, astma, schizofrenia czy łuszczyca i dlatego wymagającą leczenia do końca życia. Moim zdaniem inicjatywa w sprawie ewentualnego leczenia otyłości powinna być po stronie pacjenta.
Często spotykana jest odwrotna sytuacja, a mianowicie personel medyczny nie odważa się poruszać problemu otyłości, gdy jest to rzeczywiście istotne ze względu na choroby towarzyszące i pacjent oczekuje profesjonalnej pomocy medycznej. My w Szwecji z powodu braku lekarzy rodzinnych, braku czasu dla pacjentów, często pacjentów z otyłością traktujemy w taki oto sposób, że wypisujemy im receptę na fysisk aktivitet, czyli receptę na aktywność fizyczną, odsyłamy do rehabilitanta i liczymy na to, że rehabilitant coś z otyłością u pacjenta zrobi. Albo też kierujemy pacjenta do dietetyka i liczymy na to, że dietetyk przepisze pacjentowi cudowną dietę. I owszem, i dieta i aktywność fizyczna jest ważna w leczeniu otyłości, ale czasami po prostu nie pomaga. Lekiem roku 2023 jest, przynajmniej w Szwecji, Ozempic. Ozempic to lek, który jest zarejestrowany do leczenia cukrzycy, ale przy stosowaniu tego leku korzystamy z tego, że Ozempic nie tylko obniża stężenie glukozy we krwi, ale obniża masę ciała i zmniejsza apetyt. Lekarze i w Szwecji, i w Polsce przepisują Ozempic nie tylko do leczenia cukrzycy typu drugiego, tak jak to jest wskazane w ulotce, ale przepisują off-label, czyli poza wskazaniem, bo taka jest możliwość. Moim zdaniem nie jest to etyczne, ponieważ Ozempic jest rzeczywiście bardzo dobrym lekiem przeciwcukrzycowym i w przypadku sytuacji, którą mieliśmy w tym roku i w Szwecji, i w Polsce zresztą też, a mianowicie braku tego preparatu, ponieważ jest on bardzo popularny i wśród lekarzy, i wśród pacjentów. Ale czasami my lekarze jesteśmy pod presją oczekiwań naszych pacjentów.
Nålen som slanker. Taki artykuł przeczytałem w norweskiej gazecie lekarskiej, czyli igła, która odchudza, strzykawka, która odchudza. To właśnie dotyczy Ozempiku, czyli takiego penu jak peny insulinowe, którym dokonuje się wstrzyknięć podskórnych. Takie wstrzyknięcie jest praktycznie bezbolesne. I ten Ozempic jest nie tylko bardzo dobrym lekiem w leczeniu cukrzycy typu drugiego, ale również jest ulubionym lekiem wśród pacjentów. Skoro sam Elon Musk spróbował terapii Ozempikiem, celebryci z Hollywood również, to dlaczego nie przeciętny Svensson albo przeciętny Kowalski? Zgłosił się do mnie 42-letni zdrowy mężczyzna, który uważa, że za dużo waży, BMI 32. Próbował od dawna różnych metod odchudzania, które przyniosły tylko krótkotrwałe efekty i poprosił o przepisanie Ozempiku. Takich przypadków jest bardzo wiele. Jako lekarz rodzinny muszę być przygotowany do rozmowy na temat leczenia otyłości, zwłaszcza kiedy pojawiają się nowe leki, których stosowanie ma gwarantować trwałe efekty odchudzania. Od kilku dekad dla pacjentów, którzy mają BMI powyżej 40 albo powyżej 35 i towarzyszące choroby takie jak cukrzyca, nadciśnienie, choroby stawów z powodu ciężaru ciała, jakie muszą stawy wytrzymać. Takich pacjentów kierujemy na leczenie chirurgiczne. Chirurgia w leczeniu ekstremalnej otyłości ma bardzo dobre rezultaty. Pacjenci tracą 30% wagi początkowej. Te zabiegi na pewno znane są wszystkim, bo są bardzo popularne. Gastric bypass, gastric binding, gastric sleeve.
Pamiętam młodego mężczyznę, który był moim pacjentem i leczył się i na cukrzycę typu drugiego, i na nadciśnienie tętnicze, i miał duże bóle stawów kolanowych z powodu wysokiego BMI. Ten pacjent po zabiegu chirurgicznym stracił kilkadziesiąt kilogramów i z dnia na dzień przestał mieć i cukrzycę, i nadciśnienie, i bóle w stawach kolanowych. Jeśli chodzi o leczenie lekami, które są zarejestrowane do leczenia otyłości przez duńską firmę Novo Nordisk, takie jak właśnie Ozempic, Saxenda czy Wegovy, to Novo Nordisk obiecuje przy odpowiednio długim stosowaniu na przykład preparatu Wegovy, który zawiera tę samą cząsteczkę co wspomniany Ozempic, czyli semaglutid, ale w innym dawkowaniu jest stosowany raz w tygodniu we wstrzyknięciach podskórnych. Tutaj w norweskiej gazecie lekarskiej jest reklama preparatu Wegovy for Weight Control. Wskazania to jest BMI powyżej 30, czyli otyłość, albo BMI powyżej 27, jeśli im towarzyszą choroby takie jak cukrzyca, stan przedcukrzycowy, podwyższone lipidy, sonne apnea albo choroby układu sercowo-naczyniowego. Leki wspomniane i Saxenda, która jest stosowana codziennie, i Wegovy, które jest stosowane raz na tydzień, są niestety bardzo drogie. Pytanie, czy nie powinniśmy jednak stawiać na profilaktykę otyłości? Może jednak lepiej wydawać pieniądze publiczne i prywatne na działania profilaktyczne. Społeczeństwa odniosły sukces w ostatnich kilku dekadach w zmniejszeniu palenia tytoniu i jego szkodliwego działania na organizm człowieka. Dlaczego miałoby się nie udać w przypadku zmniejszenia rozpowszechnienia otyłości, na przykład przez wpływ na przemysł spożywczy? Lepiej zapobiegać niż leczyć. Dziękuję Państwu za uwagę i do następnego spotkania. Do widzenia.